Cześć wszystkim! Dzisiaj e, wielce kontrowersyjny temat e, porównawczy cieni Inglota i Maca. No i chcemy właśnie dać, e, po prostu dać Wam taką wyważoną opinię e, naszą, e, wspólną e, i też dać taki, może taką lekką historię tego, dlaczego te cienie Maca są takie popularne, e, no i jak one wyglądają w stosunku do Inglota. E, więc czemu MAC jest taki popularny w ogóle na całym świecie? E, więc jeśli patrzeć na historię Maca, e, on został założony już ponad ćwierć wieku, e, wieku temu. E, no i w Toronto, w Kanadzie, to chyba każdy wie. E, I przede wszystkim ten, e, ta firma została założona ze względu na, e, pod profilem wizażystów, profesjonalnych make-up artist i właśnie z, z myślą o nich. Czyli oni pierwsi wyprodukowali, właśnie mieli taki pomysł tych palet, łączenia wszystkich kolorów i tak dalej, jak, jak chcecie dowolnie. Też mieli ten MAC Pro, czyli tą kartę, która umożliwiała, to już było później no, ogólnie. E, dopiero później właśnie wszedł na rynek, dla, udostępnił te kosmetyki dla wszystkich. No a jednak tą renomę już wśród wizażystów zyskał. No i wiadomo, jeśli taki makijażysta, który od dwudziestu pięciu lat stosuje kosmetyki Maca, on już tak nie zmieni tego, zwłaszcza że kosmetyki były bardzo dobre jakościowo i cenowo przede wszystkim. Te cienie są naprawdę świetne w Stanach, zwłaszcza z taką kartą Pro, która macie chyba tam dwadzieścia czy trzydzieści procent zniżki. Te cienie wychodzą nam ba- wam bardzo, bardzo tanio i um, oczywiście cena, która tutaj jest u nas w Polsce, cena detaliczna takiego cienia, nie umywa się do tego, co taki wizażysta profesjonalny zapłaci w Stanach Zjednoczonych. Więc przede wszystkim te cienie były tanie i było ich dużo, była niesamowita dowolność dobierania tych kolorów. On, te palety oczywiście były takie fajne, mobilne, to na pewno um, przez to MAC przede wszystkim zyskał popularność. Um, I ma, nasz Inglot, który oczywiście w, te kosmetyki były też ponad dwadzieścia lat już, ale on nie ma jakiejś, jakiejś e, reklamy takiej jak MAC. No i te, sam zestaw Freedom został dopiero wprowadzony kilka lat temu. No i z pewnym opóźnieniem, ale to nie znaczy, że wcale te cienie są gorsze niż MAC.
Ja teraz przejdę do aspektów cenowych. MAC w Polsce jest, po prostu ta cena to jest aż śmieszna. Ja jak ostatnio byłam w Polsce, to było prawie rok temu, robiłam zakupy właśnie w Warszawie w Złotych Tarasach, to jeden cień Maca taki pełny w opakowaniu kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych, a same takie wkłady, czyli właśnie te takie pany, które już Wam pokazuję, jak one wyglądają, Tak, i one z tyłu tu mają taki magnesik i naklejkę. Potem też wspomnimy, po czym poznać oryginalne podróbki. I kosztowały czterdzieści dziewięć złotych. Przy czym cienie Inglota kosztują siedem złotych za sztukę, jeśli kupujecie je właśnie w paletkach. To jest bardzo irytujące w Inglocie to, iż w wielu miastach Polski, wiem, że w niektórych miastach jest możliwością y, kupienie samej paletki. Niekoniecznie też takiej, ale też tych takich trochę starego typu właśnie, czy tych takich typowo Freedom, gdzie wszystko można sobie wziąć na magnesiki, czy też tych takich zwyczajnych, okrągłych, y, pięciu, pięć, y, pięć, z pięcioma cieniami lub z trzema. No niestety prawie, prawie nigdzie tego nie mogłam dostać samej pustej paletki. Nigdzie nie chcą tego sprzedawać, więc najbardziej się opłaca kupić po prostu pięć cieni w paletce i nawet potem je z tego wyrzucić, bo wtedy cienie kosztują siedem złotych. Natomiast jeśli byście chcieli kupić same cienie takie pojedyncze, to wtedy one wychodzą dużo drożej, bo jeśli ja się pytałam pani, to ona mi chyba powiedziała, że około trzynastu złotych, no to w ogóle się nie opłaca. No ale to można sobie porównać, że no pięćdziesiąt dziewięć czy czterdzieści dziewięć złotych za jeden cień Maca yy, kontra yy, siedem złotych za cień z Inglota, no to wystarczy sobie pomyśleć faktycznie, co się opłaca. Yy, przy czym gramatura cieni Maca to jest jeden przecinek trzy grama, a Inglota jeden przecinek osiem i mówimy teraz o cieniach okrągłych, nie o tych wielkich yy, kwadratowych, których jest ponad dwa gramy. Zarówno MAC, jak i Inglot posiadają cienie y, dające różne y, wykończenia, zaczynając od matów poprzez e, satynę, perłę, na cieniach takich typowo mocno brokatowych y, kończąc. Więc y, w obydwu markach znajdziecie coś dla siebie, w zależności od tego, jaki sobie życzycie mieć efekt y, na oczach.
Dobrze. Jeśli chodzi o pigmentację Maca i Inglota, to obie uważamy, zgadzamy się z tym, że MAC i Inglot to nie ma żadnej różnicy. Spojrzycie na kolory matowe, spojrzycie na kolory um, perłowe, pigmentacja jest świetna zarówno Maca i Inglota i naprawdę tutaj nie, nie zauważy się pięciokrotnej <laughs> różnicy ceny, więc pod tym względem na pewno Inglot zyskuje.
Mhm. Ale też, co jest y, ważne, że cienie Inglota są przeważnie takie właśnie bardzo mięciutkie, jak nakładacie go pędzlem, często właśnie tego cienia się też nadkrusza, przy czym mimo że jest go więcej, yy, szybciej zużyjecie cień Inglota, więc jeśli patrząc na wydajność, te cienie Maca są twarde, też zależy co lubicie, jeśli nie lubicie twardych cieni, no to nie polubicie cieni makowych niestety, bo przy nakładaniu go pędzlem on ma super pielęgnację wszystko, ale jest naprawdę taki dosyć twardy, więc żeby go nałożyć, musicie go też tak długo nabierać i, i pracować.
No, no.
Natomiast Inglot jest bardzo mięciutki, od razu dużo się go nabiera, trzeba też uważać, żeby nie przesadzić, bo się go, jak to się, jak ja na przykład nieraz pomaluję się jakimś makowym, potem dotknę Inglota i nagle o, przesadziłam.
Mm.
Więc cienie Maca są twarde i takie najdłużej starczają, a Inglota są miękkie i niestety są nieco mniej wydajne.
Szybciej się, szybciej się zużywają po prostu.
Tak.
Mhm. No i teraz pytanie dla osób, e, zwłaszcza mieszkających w Polsce. Które cienie wybrać, Maca czy Inglota i jak właśnie na co patrzeć? Więc przede wszystkim uważamy, że musicie pomyśleć z głową nad tym, co chcecie mieć w takiej palecie.
I wtedy właśnie pod tym kątem budować taką paletę sobie. I właśnie tak jak my robimy, mieszamy te cienie razem Inglota i Maca i wtedy no, wybieramy te najbardziej nasze ulubione.
A więc my doszłyśmy do porozumienia w kwestii kilku wykończeń i cienie Maca, yy, jeśli chodzi o maty, są o wiele gorsze niż Inglota. Yy, Inglota, tu możemy Wam porównać, na przykład yy, to są właśnie biały i taki cielisty. To możecie sobie porównać, na przykład ten może być porównywany do wanilii, a ten jest właśnie taki typowy biały. I ta pigmentacja jest niesamowita. Te cienie makowe nie mają aż takiej pigmentacji. Mogę Wam porównać na przykład cień, który ja mam shroom. No i sami sobie zobaczcie, widać coś tutaj lekko, ledwo co, a tutaj makowe mają taką konsystencję.
Mhm.
Natomiast cienie Maca mają niektóre odcienie takie naprawdę unikatowe.
To jest, to jest brûlée, o którym wspominałam wcześniej właśnie, nie?
Mm-hmm. Ale niektóre cienie Maca mają naprawdę taką unikatową formułę, że one nie są takie płaskie na oku, tylko mają właśnie taki jakby efekt trójwymiarowy, że nieraz wystarczy, że pomalujecie sobie powiekę jednym cieniem, a to wygląda, jakbyście mieli po prostu kilka odcieni.
I po prostu daje taki interesujący efekt właśnie, no nie?
I to jest wyjątkowe. Mhm.
I właśnie jeśli zobaczycie jakiś cień, który naprawdę Wam się podoba, na przykład nasze ulubione tutaj właśnie Trax albo e, Club, które są takimi kolorami, no unikatowymi możemy powiedzieć i właśnie tam się przewija kilka kolorów w nich, więc okej, można zainwestować w taki kolor, ponieważ to jest e, kolor bardzo ciekawy. Jednak jeśli macie, chcecie właśnie zaczynać z białym, e, lekkim beżowym, właśnie do takiego wash, e, czyli takiego e, pierwszej takiej ba- warstwy bazowej koloru, naprawdę nie ma, no nie, nie, nie trzeba wydawać takich pieniędzy, bo Inglot jest świetny i super tani.
Mhm. Tutaj można sobie na przykład też porównać dwa cienie matowe. To jest Inglot, już Wam mówię numerek. To jest Inglot numer trzysta sześćdziesiąt trzy oraz brun y, z Maca. To jest naprawdę jest różnica tylko w takim lekkim wykończeniu, bo brun wpada bardziej w szarość, a y, ten z Inglota jest bardziej brązowy. No ale generalnie to są dwa maty, no i jakbym komuś pokazała, to wiele makijażystów kiedyś poszłam do Maca z moją paletką, gdzie miałam różne mieszane cienie i makijażysta do mnie: o, jaki fajny cień, co to w ogóle jest? Ja go nie kojarzę, jakaś limitowana edycja nasza? Ja takie oczy mówię, nie, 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 to jest Inglot. Potem nagle obraza majestatu, bo ja miałam czelność przyjść w paletce Maca z cieniami z Inglota. No ale przepraszam, no niektóre są naprawdę świetne.
Tak, właśnie.